Walne Zgromadzenie Członków Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej podzielone na 5 części, które w tym roku miało miejsce między 13 a 17 września, odbywało się przy dość umiarkowanej frekwencji. Choć mieszkańców na zebraniach nie było zbyt dużo, omawiano oczywiście na nich też sprawozdanie z działalności firmy za ubiegły rok. Tak jak zawsze przedstawiał je prezes zarządu spółdzielni Robert Kaja. W trakcie walnego zgromadzenia WSM nie zabrakło także sprawozdania z działalności Rady Nadzorczej Spółdzielni. Z kolei wiceprezes zarządu WSM Marian Ogiela omawiał na zebraniach sprawozdanie z wykonania uchwał i wniosków podjętych przez walne zgromadzenie członków rok temu. W obliczu dość sporej inflacji, a co za tym idzie i wzrostu cen, wiadomość ze spółdzielczego podwórka jest taka, że firma nie przewiduje dla mieszkańców spółdzielczych zasobów podwyżek.
Fundusz remontowy, eksploatacja, te opłaty, które są na dzień dzisiejszy w opłatach, zupełnie nam wystarczają na ten zakres robót, który wykonujemy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, jeżeli by zakres remontów czy jakichś innych spraw był potrzebny do wykonany na większą sumę niż zebrane te pieniądze od państwa w skali roku, to my dysponujemy środkami wolnymi jako spółdzielnia i my je możemy czasowo, bez kredytu, uzupełnić na wykonanie jakichś dodatkowych robót, gdyby one wynikły w trakcie robót. Natomiast planując plan remontów, tak zaplanujemy plan remontów, żeby my wiemy, ile w skali roku utrzymamy, wiemy, jaki mamy stan końcowy na koniec roku będziemy mieć tego funduszu remontowego i pod to będziemy dopasowywać zakres robót, to, co będziemy przewidywać na rok przyszły. Tutaj jest tylko tyle, że po prostu my, uwzględniając fundusz remontowy, tutaj przy analizie przeglądów zasobów mieszkaniowych, oczywiście na tych budynkach, gdzie wymaga jakiegoś remontu, naprawy, konserwacji, to oczywiście te roboty muszą być robione, ale są też takie roboty, że mogą rok, dwa być w czasie przesunięte, nie wszystkie wymagają naraz. I tak to po prostu jak było do tej pory, co roku robimy. Wzrosną ceny materiałów, wzrosną ceny robocizny, to już wiemy, bo już to jest, natomiast my mając ten, dopasowując to do funduszu remontowego, do zakresu robót, też musimy odpowiednio to ustawić w opłatach. No nie możemy za bardzo pójść w duże dociążenia mieszkańców, bo i tak, jak Państwo przewidujecie, no te dociążenia już tak będą z innych zakresów dla tych mieszkańców wysokie. Nie tylko to, na bieżące utrzymanie żywności, no właśnie, żywności i prąd, i dalej, no leki, nie leki, różne ten, no więc my tu pod tym kątem też to analizujemy. Nie ma potrzeby, bynajmniej na dzień dzisiejszy, ja nie widzę, żebyśmy na przyszły rok musieli zwiększać fundusz remontowy. Jeżeli by wynikało, że trzeba coś więcej dodatkowego przyspieszyć, no to wtedy my, to co mówiłem, możemy zwiększyć ten zakres robót, wykorzystując własne środki. Tak jak pan pamięta, jak były docieplenia robione, też no nie wszyscy naraz zapłacili na fundusz docieplenia wszyscy całą kwotę, tylko przez 10 lat była spłata całego funduszu docieplenia. Tu też może być, jeżeli danej nieruchomości nie starczy, to oczywiście przy kolejnych latach, wpłatach to się po prostu będzie bilansowało, będziemy to rozliczać.
Ponieważ od 2007 roku prowadzimy ewidencję funduszu remontowego na nieruchomości.
Więc mamy część nieruchomości, który ma ujemny fundusz remontowy, na przykład te, które miały robione ostatnio dachy, natomiast są też nieruchomości, które mają dodatni fundusz remontowy. My w sprawozdaniu finansowym fundusz remontowy pokazujemy w szyku rozwartym. I tam po stronie zobowiązań to są te nieruchomości, które mają dodatni stan funduszu remontowego. W zobowiązaniach są też kaucje, które mamy na lokale w najmie i Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych. Tam są też zobowiązania spółdzielni w stosunku do pracowników z tytułu wypłaty wynagrodzeń. One występują na koniec każdego okresu rozliczeniowego, natomiast w następnym miesiącu te zobowiązania są regulowane, bo my mamy dobrą płynność finansową, nie mamy żadnych zobowiązań przeterminowanych, tylko regulujemy w następnym miesiącu, bo mamy takie umowy, że za na przykład dostawę energii cieplnej w grudniu termin płatności przypada w styczniu, za dostawę wody w grudniu termin płatności przypada w styczniu. I tak za wszystkie kolejne usługi, te, które są ciągłe i bądź też jednorazowe usługi, zawsze jest jakiś termin płatności, prawda? Więc nam na koniec roku czy na koniec każdego miesiąca występuje jakiś stan zobowiązań, które regulujemy zgodnie z podpisanymi umowami albo z terminami zawartymi na fakturach. Czyli to nie są żadne zobowiązania, tak jak już mówiłam, przeterminowane, tylko te, które normalnie w każdej działalności, każdego przedsiębiorcy, każdej jednostki występują na koniec danego roku. Żebyśmy mogli spokojnie pracować i funkcjonować, potrzebna jest ta kwota, ponieważ walne zgromadzenie ma tą właściwość, że określa tą najwyższą kwotę zobowiązań, więc co roku taka uchwała jest przedstawiana.
Spółdzielcy na zebraniach udzielili m.in. zarządowi Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej absolutorium oraz zdecydowali o podziale wypracowanej za ubiegły rok nadwyżki bilansowej. O tym niedawno mówiliśmy na naszej antenie w rozmowie z prezesem spółdzielni. Zresztą na bieżąco informujemy Państwa w naszych programach o aktualnych inwestycjach prowadzonych na terenie spółdzielczych zasobów. Z kolei w mijającym tygodniu zebrało się kolegium Walnego Zgromadzenia, które autoryzowało treść podjętych uchwał.